Cześć, to Marek z Trybu Solo. Dzisiaj mam pokazać grę Dog Park wydaną przez Birdwood Games. Ta gra była w zeszłym roku na Kickstarterze. Ja jej wtedy nie wsparłem, bo temat <laughs> wyprowadzania psów wydawał mi się dosyć odległy, bo o to w tej grze chodzi, właśnie o wyprowadzanie psów na spacer. Ale w międzyczasie od zakończenia tej kampanii pojawił się u mnie w domu pies, więc <laughs> jak najbardziej psy są u mnie teraz na czasie i na szczęście udało mi się jakby już po kampanii, kiedy gra trafiła do wspierających, ale też do niektórych sklepów z planszówkami w Polsce, dorwać egzemplarz, z czego bardzo się cieszę. Dog Park jest grą, w której będziemy wcielać się w takiego zawodowego wyprowadzacza psów. Będziemy wybierać sobie na początku każdej rundy psy, które będziemy zabierać ze sobą na spacer. Będziemy chodzić z tymi psami po parku, zdobywać różne zasoby w postaci piłeczek, kości, smaczków, zabawek, patyków. I na końcu gry będziemy zdobywać punkty za to, jakie psy udało nam się pozyskać podczas całej rozgrywki. Niektóre psy mają specjalne zdolności, które gdzieś tam będą nam punktować. Będziemy zdobywać punkty też za odpowiednie pola w tym parku, po którym będziemy chodzić. Za chwilkę sobie to zobaczycie, pokażę Wam, jak wygląda rozgrywka, to będziecie wiedzieć, o co mi dokładnie chodzi. Ale gra jest szybka, myślę, że około godzinki, od 1 do 4 graczy. Jest tutaj wariant solo, więc można zagrać spokojnie w jedną osobę. Gra jest przepięknie wydana. Znaczy wiem, że ten pies na okładce był kontrowersyjny, bo trochę ludzi pisało, że nie jest zbyt urodziwy, ale sama gra jest super wydana. Są piękne drewniane zasoby, mepelki, pieski, podajniki w kształcie kości na zasoby. Te zasoby drewniane w ogóle są nadrukowane bardzo ładnie. Jest mnóstwo kart psów. To jest też edycja deluxe, taka bardziej ta wypasiona z Kickstartera. Wersja sklepowa zwykła jest chyba troszeczkę, powiedzmy, uboższa, ale też wygląda całkiem fajnie. Ja Was teraz zaproszę na stół, pokażę Wam, jak się gra w Dog Park, a potem wrócimy sobie tutaj na podsumowanie. Tak wygląda Dog Park przygotowany do rozgrywki. To jest rozgrywka solo, ale rozgrywka wieloosobowa jest bardzo podobna, jeśli chodzi o zasady. Centralną część stanowi plansza. Na tej planszy mamy kilka elementów. Na dole mamy wystawkę psów. To są psy, które będziemy chcieli pozyskać w każdej rundzie, żeby móc je potem sobie wyprowadzić. Te psy dzielą się na kilka różnych jakby typów. Mamy tutaj Terrier, Pastoral, Utility, Gun Dog, Working, Toy i Hound. I te karty są losowane, znaczy układane w losowej kolejności na początku całej rozgrywki. I one wskazują, ile dostaniemy na końcu gry punktów zwycięstwa, jeśli będziemy mieli najwięcej psów tego konkretnego gatunku. Czyli na przykład ktoś, kto będzie miał najwięcej terrierów, dostanie 8 punktów, a ktoś, kto będzie miał najwięcej psów gatunku working, dostanie 3 punkty. Ta część powyżej tych psów to jest ten park, po którym będziemy psy wyprowadzać. Będziemy się tam przemieszczać naszym mepelkiem wyprowadzacza psów. I Będziemy się przemieszczać na konkretne pola i z tych konkretnych pól, jeśli zdecydujemy się na nich zatrzymać, dostaniemy bonusy, które są albo nadrukowane na planszy, albo dodatkowo tutaj dołożone na podstawie kart lokacji. To są takie karty, które też są losowane na początku każdej rundy, jedna taka karta. I ona pokazuje, gdzie będą znajdować się dodatkowe jakieś tam bonusy na tych polach. I podczas każdej rundy jedną taką kartę losujemy i ona jakoś tam dodatkowo zmieni to, co jest nadrukowane na planszy. Tu jest jeszcze taki zestaw kart dodatkowy, który wykorzystujemy w rozgrywce czteroosobowej. Te karty bardziej brązowe w rozgrywce od 1 do 3 graczy. Ta ścieżka, po której będziemy chodzić, się tutaj w tym miejscu rozgałęzia, czyli możemy wybrać tom albo tom. Następnie mamy u góry takie karty forecast. To są karty, które jakoś tam określają takie dodatkowe zasady, które będą obowiązywały podczas konkretnej rundy, tej jednej z czterech. I tutaj na przykład podczas wyboru psów, dla każdego psa typu hound dostaniemy 2 punkty zwycięstwa, o ile zdecydujemy się wziąć takiego psa na spacer. Tutaj mamy tor punktów zwycięstwa i każdy z graczy ma jeszcze taką swoją planszetkę. Tutaj będzie miał w tej części dolnej miejsce na 8 psów, które będzie mógł pozyskać podczas rozgrywki, a w tej części górnej ma miejsce na 3 psy, które aktualnie w danej rundzie może wyprowadzić na spacer, no bo podczas jednego spaceru możemy wziąć ze sobą 3 psy. Mamy jeszcze różnego rodzaju zasoby. One są w ogóle bardzo ładnie zrobione. Ja w ogóle mam wersję tą kickstarterową Deluxe, gdzie tutaj komponenty są jakoś tam ulepszone, więc ja nie wiem, które dokładnie komponenty i czym one się różnią od tej wersji standardowej, sklepowej. No ale w każdym razie te są bardzo ładne. Macie tutaj drewienka, jakieś zabawki, smaczki dla psów, piłeczki. Te obroże pokazują, które psy były już wyprowadzone, a tu są dodatkowe żetony, które będziemy na tej ścieżce ustawiać w zależności od karty lokacji dla danej rundy. Cała rozgrywka podzielona jest na 4 rundy i każda runda składa się z 4 faz. Pierwsza faza to jest rekrutacja. Podczas tej fazy gracze będą chcieli pozyskać dane konkretne psy i do tego służy nam taki fajny licznik z taką smyczą, gdzie będziemy jakby stawiać, licytować te psy i będziemy na początku w ciemno jakby, ukrywając przed innymi graczami, stawiać na szali naszą tutaj reputację po to, żeby te psy pozyskać. Możemy wybrać wartości od 1 do 5 i jeśli wybierzemy sobie jakąś tam wartość, ustalimy, kładziemy to na stole i w tej pierwszej fazie naszego mepelka stawiamy przy tym psie, który nam odpowiada. Jeśli tylko my postawiliśmy przy danym konkretnym psie mepelka, no to tego psa bierzemy i kładziemy sobie tutaj do naszego domku. Jeśli dwóch graczy lub więcej postawi przy danym psie swojego mepla, no to wtedy porównujemy, który wydał jakby więcej reputacji podczas tej licytacji, ten dostaje psa, a ten gracz, który nie dostał, bierze psa, na którego jakby nikt nie postawił. Jak wyglądają karty psów? Karty psów wyglądają tak, że mają tutaj u góry swój typ, tutaj jest jakaś nazwa konkretnego już konkretnej rasy. To jest pokazane, jakie zasoby musimy wydać, żeby tego psa wziąć na spacer. To każdy pies ma trochę inne, ten chce dwie piłeczki, a ten chce smaczka. Tutaj mam jakąś specjalną zdolność, którą ten pies ma i te zdolności są różne. Czasem odpalają się podczas spaceru, czasem odpalają się w momencie, kiedy wybieramy psa i bierzemy go na spacer. Czasem na przykład są odpalane na końcu gry, ten na przykład podczas final scoring daje nam dodatkowy punkt za każdą nadmiarową piłeczkę, którą możemy tutaj na nim umieścić. Czyli niektóre psy punktują na końcu gry, mają zdolności, ale nie, większość psów ma zdolności, które gdzieś tam się odpalają, czy podczas spaceru, czy właśnie podczas, kiedy bierzemy je na spacer. Ta licytacja jakby trwa dwa razy. Dwa razy licytujemy psy, czyli licytujemy raz, potem uzupełniamy wystawkę i licytujemy drugi raz, czyli w każdej rundzie gracz może pozyskać dwa psy. Kiedy mamy już te psy pozyskane, decydujemy się, które z nich zabieramy na spacer. Możemy zabrać od 1 do 3 psów, możemy też nie zabrać żadnego, jeśli nie mamy zasobów, to wtedy jakby tracimy daną rundę. Ale jeśli chcemy zabrać jakiegoś psa, no to decydujemy się, jakiego psa zabieramy, opłacamy kosz w tych zasobach, różnych smaczkach, patykach i tak dalej i kładziemy znacznik obroży na tym psie i kładziemy go sobie w tej górnej części. I takie psy możemy wziąć 3 i odbywa się ten etap spaceru. To jest trzeci etap, czyli pierwszy kupujemy psy, drugi wybieramy, które bierzemy na spacer i trzeci tutaj spacerujemy. I tutaj polega to na tym, że możemy się przemieścić naszym wyprowadzaczem od 1 do 4 pól i w zależności od tego, na jakim polu staniemy, takie dostaniemy zasoby, piłeczki, te smaczki, zabawki i tak dalej. To są jeszcze takie dodatkowe pola, na przykład to pole z tym takim psem z okiem. To zresztą każdy gracz ma taką kartę pomocy. Ono mówi, że możemy podejrzeć dwie karty z tej talii i jedną z nich wymienić na któregoś psa z tej wystawki, czyli będziemy mogli trochę wpłynąć na to, jaki pies się tutaj pojawi podczas następnego wybierania, podczas następnej licytacji w następnej rundzie. Albo mamy taką akcję, na przykład swap, czyli wymiana. Możemy jednego psa z naszego domku, jeśli mamy jakiegoś, który tutaj sobie siedzi, zamienić na jednego z psów na tej wystawce. Czyli takie dodatkowe akcje. Ale generalnie głównie się przemieszczamy, pozyskujemy te zasoby. I teraz tak, gracz, który pierwszy wyjdzie z tego parku, wybiera jeden z tych bonusów, które są tutaj. Ten górny jest tylko dla 4 graczy, ale tu ten pierwszy daje 3 punkty, ten 2 punkty zwycięstwa, ten daje 1 punkt albo umożliwia zamianę jednego psa z domku na jednego z tej wystawki. A ostatni gracz, który opuszcza park, traci 1 punkt reputacji. Czyli jesteśmy wolni, możemy zdobyć więcej zasobów, ale możemy stracić reputację, jeśli ostatni wyjdziemy z parku.
I ostatnia faza gry to jest powrót do domu i tutaj zyskujemy 2 punkty reputacji za każdego psa, którego udało nam się wyprowadzić, ale tracimy też jeden punkt reputacji za każdego psa, który został w naszym domu, a który nie był jeszcze nigdy wyprowadzony. No ten pies chce mu się siusiu, jest smutny, że nigdy nie wyszedł na spacer, więc tracimy reputację <clears throat> dla tego psa, którego jeszcze nie wyprowadziliśmy, a który został w naszym domu. I w tym momencie zaczyna się kolejna runda. Tą kartę jakby tutaj forecast, która jest u góry, zakrywamy, przesuwamy znacznik na następną rundę, znowu dobieramy dwa psy i tak dalej, i tak dalej. Gra toczy się przez 4 rundy. Po 4 rundach patrzymy, ile dani gracze mają punktów reputacji. Dodajemy dodatkowe punkty za jakieś psy. Jeśli są jakieś psy, które mają zdolność, właśnie tak jak ten tutaj na przykład Doberman, jakąś final scoring, no to dostajemy dodatkowo punkty za to. Dostajemy dodatkowo punkty za ten Breed Expert, czyli patrzymy, który gracz ma najwięcej psów danego konkretnego gatunku i w zależności od tego, jaka jest nagroda punktowa, tyle ten gracz, który ma najwięcej, dostaje punktów. Jeszcze są dodatkowe karty takie celów. Są cele eksperckie i cele takie bardziej podstawowe. Na początku rozgrywki każdy gracz dostaje jedną kartę, taką, jedną taką i sobie jedną z nich wybiera i zostawia. I za nie też możemy zdobyć punkty na końcu gry. I tutaj na przykład piszę, że during final scoring na przykład dostajemy 7 punktów zwycięstwa. Jeśli mamy 3 różne psy, które mają, każdy z nich ma przynajmniej 2 razy był jakby wyprowadzony. Te cele standardowe są łatwiejsze do uzyskania, ale dają też mniej punktów zwycięstwa, więc każdy gracz musi zdecydować na początku, czy chce ten trudniejszy cel i ewentualnie więcej punktów, czy łatwiejszy i punktów mniej. Jeśli chodzi o te karty psów, to chciałem Wam pokazać, że ich jest po prostu w tej grze jakaś absurdalna ilość, bo tu jest część talii, którą ja sobie przygotowałem do rozgrywki, w której jest po prostu są jakieś same unikalne psy, które mają jakieś różne zdolności, różne opisy, no rasy, zdjęcia i tak dalej. I ja sobie tyle ich jakby do tej rozgrywki mojej jakby przygotowałem, ale w pudełku jest ich jeszcze tyle. To jest jakaś po prostu gigantyczna talia tych wszystkich psów i naprawdę, jeśli lubicie psy, czy się interesujecie psami, no to znajdziecie to chyba każdą rasę, jaka gdzieś tam istnieje. Jakby tego było mało, w tej wersji Kickstarterowej są jeszcze dwa rozszerzenia. Jedno to są psy jakieś europejskie, a drugie jakieś psy znane, gdzie jest jeszcze więcej tych kart. Także kart jest naprawdę cała, cała masa i szybko Wam się nie znudzą, w szczególności, że podczas jednej rozgrywki każdy z graczy może tak naprawdę pozyskać no w sumie 8 tych kart, jeszcze ewentualnie coś tu powymieniać, ale naprawdę zanim przejdziecie przez tą całą talię, to jest bardzo dużo gier przed Wami. Jeśli chodzi o rozgrywkę solo, ale też dwuosobową, w grze dwuosobowej dochodzi taki automatyczny jakby wyprowadzacz psów, który, jeśli gracie solo, to tych automatycznych wyprowadzaczy jest dwóch.
Ci automatyczni wyprowadzacze, takie automy, oni nie zdobywają jakby punktów, ale oni zajmują tutaj miejsca na tej ścieżce, bo to jest jeszcze taka zasada, że jeśli ktoś już na tej ścieżce tu stoi i ja chciałbym tutaj wejść i zdobyć ten bonus, to muszę zapłacić po prostu punkt reputacji za zebranie bonusu z pola, na którym ktoś jest. I ci automatyczni wyprowadzacze, oni zajmują te pola, ale też zbierają psy. Mamy taką kostkę, którą rzucamy i to jest jakby wartość ta licytacji punktów, które dana automa tutaj jakby obstawia, żeby wybrać te psy. No i automa stara się pozyskać psy, które na końcu gry dadzą jak najwięcej punktów. Więc automa podbiera te psy i na samym końcu całej rozgrywki patrzymy, ile mamy my jakby psów konkretnego gatunku, ale też porównujemy innych graczy i automę, drugiego gracza i automę w przypadku gry dwuosobowej. Jeśli gramy solo, no to porównujemy te dwie dodatkowe automy i patrzymy, kto ma przewagę, bo jeśli na przykład automa ma przewagę, no to my wtedy punktów za ten typ psa nie zdobędziemy. Czyli ona jakby nam trochę tutaj psuje na końcu punktację, utrudnia nam w zdobyciu punktów, no i też podbiera nam te psy, które no może my chcemy, po prostu chcielibyśmy sobie dobrać, więc taki jest głównie cel tej automy, no ale ona, mówię, nie musimy tutaj żadnych punktów liczyć, ona nie wydaje żadnych zasobów, więc jest pod tym względem łatwiej. Więc rozgrywka solo właśnie różni się tym od gry wielosobowej, że mamy te dwie automy, które podbierają psy i które też tutaj będą starały się i licytować, i na końcu punktować za dany gatunek psów. I w przypadku solo mamy też takie cztery karty jakby celów, nie używamy tych celów standardowych. I to są cele, które my musimy spełnić, żeby w ogóle grę wygrać. I dopiero kiedy spełnimy te cele, które tutaj są rozpisane, to wtedy patrzymy sobie, ile zdobyliśmy jakby punktów, gwiazdek i mamy tutaj taki ranking, jakim wyprowadzaczem psów jesteśmy. Mamy cztery, dlatego że są różne wymagania. Na przykład tutaj musimy mieć cztery różne zasoby, przynajmniej 8 psów wyprowadzonych i musimy wygrać w trzech, trzy takie nagrody zdobyć za przewagę konkretnego gatunku psów, a w tym Legend no to musimy mieć dwa zasoby konkretnego rodzaju i 10 psów wyprowadzonych. Musimy wygrać trzy nagrody i w każdej musimy mieć przewagę, nie możemy mieć remisu, no bo jakby remis też jest uznawany za, jak powiedzmy, wygraną, a tu w tym trybie, jakby w poziomie trudności Legend musielibyśmy mieć trzy przewagi. Czyli mamy takie cztery poziomy trudności, wybieramy sobie tą, na którą chcemy, na poziomie, którym chcemy grać i jeśli te trzy cele zrealizujemy, no to wtedy uznajemy, że wygraliśmy grę i dopiero wtedy możemy sobie popatrzeć, jak nam poszło. Więc tak wygląda rozgrywka w Dog Park. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Dog Park to jest gra Piękna, relaksująca, ale też dosyć prosta i to trzeba jakby wziąć pod uwagę już na samym początku, bo gdzieś tam podczas kampanii ona była porównywana do Na Skrzydłach, do Wingspana, tylko że zamiast ptaków mamy psy. Moim zdaniem ta gra jest prostsza niż Wingspan, bo zasady ma naprawdę banalne i spokojnie wytłumaczycie je nawet osobom, które nie grają za dużo w planszówki na co dzień albo grają w takie prostsze gry. Mamy tutaj 4 rundy, każda runda składa się z licytacji wybrania psów, z którymi chcemy iść na spacer, potem skakania sobie po tych polach na parku i na końcu dostajemy punkty za te psy, które wyprowadziliśmy, ale tracimy za te, których nie wyprowadziliśmy. I na końcu gry liczymy, patrzymy, kto zrealizował jakieś tam te swoje cele albo kto ma przewagę w konkretnym gatunku psów i tyle. Więc zasady są bardzo proste. Gra nie jest jakaś tam, znaczy złośliwa może trochę jest, bo wiadomo, że ktoś tam może nam te psy podebrać z wystawki, ale no nie jest jakaś taka gra z jakąś wielką negatywną interakcją, że teraz, nie wiem, komuś tam zajdziecie bardzo za skórę. Jest, mówię, pięknie wydana i taka po prostu relaksująca. Taka, że robicie sobie herbatkę, bierzecie swojego psa na kolana i przez godzinkę sobie gracie i tyle. Ale tak jak mówię, Na Skrzydłach wydaje mi się trochę bardziej skomplikowane, głównie jeśli chodzi o te wszystkie zależności między ptakami, te zasady na kartach ptaków, to, że musimy te karty zagrywać na odpowiednie tam pola, różne zasoby. No wydaje mi się bardziej złożone. Nie to, żeby Wingspan czy Na Skrzydłach był jakąś bardzo ciężką grą, ale jest trochę trudniejszy moim zdaniem niż Dog Park. No ale czy ktoś, kto gra w bardzo zaawansowane gry, też znajdzie coś fajnego dla siebie? Wydaje mi się, że po pierwsze pytanie jest, czy macie psa. Myślę, że jeśli ktoś ma psa, to ta gra bardzo dużo zyskuje, bo jest dużo gier o kotach, wydaje mi się, że jest mniej gier o psach i tutaj faktycznie jest mnóstwo kart z różnymi psami, gatunkami, rasami psów. Można sobie coś o tych psach na tych kartach poczytać. No i ogólnie, jeśli lubicie psy albo macie właśnie psa i się interesujecie trochę psami, fajnie sobie zagrać taką grę, gdzie macie te psy. Ale też na przykład ja, jako osoba, która na co dzień grywa jednak w takie gry bardziej zaawansowane czy bardziej trudniejsze, to mi się w tą grę gra spoko. Jest to taka właśnie gra, taka chilloutowa, taka, żeby sobie właśnie siąść i nie zmęczyć się jakoś bardzo psychicznie, no bo ile można grać w jakieś ciężkie, nie wiem, gry euro typu Weather Machine. Czasami człowiek ma ochotę po prostu, żeby sobie usiąść na godzinkę i zagrać w jakąś taką lżejszą, prostszą grę. Mi ona przypomina bardzo Parki, które u nas w Polsce wydał Albi. Po pierwsze jakością wydania, bo parki są pięknie wydane, mają ładne też karty, znaczniki drewniane i tak dalej. I to poruszanie się po tym tam właśnie po szlaku, jakby zbieranie zasobów i wymienianie ich potem na karty parków, bardzo przypomina mi tutaj to zbieranie zasobów i wydawanie ich na karty psów, żeby wyjść na spacer. Więc dla mnie moim zdaniem jest bliższa do parków niż do Na Skrzydłach. Ale są tutaj te różne cele, są te karty forecast, które zmieniają zasady konkretnej rundy, psy mają jakieś tam dodatkowe punktacje na końcu gry, więc kombinowania też troszeczkę tutaj jest. Jeśli chodzi o ten wariant solo, mamy tą pseudo takie te dwie automy, przeciwko którym gramy.
Obsługa jest banalna, bo one głównie pozyskują te psy, żeby z nami konkurować na końcu w tych konkretnych gatunkach psów, które mamy my, żeby jakby automa nam przeszkadza, żeby nie zdobyć przewagi. No i powiedzmy, że zajmuje te pola na tej ścieżce, po której chodzimy i czasami musielibyśmy wydać jeden reputacji, żeby na przykład wejść na to samo pole, na którym stoi automa. Ale obsługa jest prosta, no tyle, że automa nie zdobywa żadnych punktów. Ale plusem jest to, że to nie jest tylko tak, że my zdobywamy punkty i porównujemy na końcu z tabelką, ale mamy te cztery karty celów i musimy spełnić wszystkie wymagania na tej karcie celu, którą sobie wybierzemy, w zależności od poziomu trudności. Musimy wszystkie wymagania spełnić, żeby w ogóle grę wygrać. I potem sobie dopiero patrzymy na punkty. Więc to jest fajne, że jednak jest warunek wygranej, przegranej. My się wybierzemy sobie na przykład tą kartę solo, tą najtrudniejszą i nie zrealizujemy któregoś z celów jakby przed nami postawionych, no to w ogóle przegrywamy grę i nawet nie liczymy tych jakby finalnych tych gwiazdek, tych punktów. Więc fajnie, że można tą grę grając solo przegrać, bo bardzo często tego typu gry takie chilloutowe sprowadzają się tylko do liczenia punktów i tyle. Więc jeśli szukacie jakiejś ładnej gry, która pięknie wygląda, pięknie się prezentuje na stole, jest lżejsza, z którą zagracie pewnie z całą rodziną, no tutaj wiadomo, że jakbyście chcieli grać z dzieciakami, to musiałby umieć czytać, znaczy akurat musiałby znać angielski, ale ogólnie chodzi o to, że tu na kartach jest trochę tekstu, trochę tekstu na kartach, trochę tekstu na kartach psów, tych kartach forecast. Trzeba trochę wiedzieć, co tam na nich pisze. Oczywiście można się spytać kogoś innego, ale warto by było jednak wiedzieć, co na tych kartach jest napisane. Ale spokojnie możecie zagrać właśnie z takimi starszymi dzieciakami, z grami, ludźmi początkującymi, ale też z jakimiś graczami takimi bardziej hardkorowymi, którzy mieliby ochotę po prostu zagrać coś ładnego i relaksującego. Więc jest to bardzo fajna gra. No i a dla miłośników psów uważam, że to jest taki must have, bo tak jak mówię, mało gier o psach, dużo gier o kotach, o robieniu kocyków dla kotów i tak dalej. Więc fajnie, że jakieś psiaki też mają swoją grę w końcu. No i to tyle. <clears throat> Zapraszam na mojego Instagrama, zapraszam na Twittera, na Facebooka, linki znajdziecie w opisie do tego filmu. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał. No i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki, do następnego razu. Cześć!